Witam serdecznie, drogie koziorożce. Przepraszam, przepraszam. <laughs> Na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energię tego tygodnia Wam przyniosą. Mam nowy nabytek z Kaszub, kaszubski kot od rodziny. Filuś, tak się nazywa. Nawet reaguje na swoje imię, kociej. No i dobrze, niech będzie. Mój łobuz gdzieś tam sobie lata, król drugiego planu, więc trzeba poduczyć drugiego kocieja. Dobrze, moje drogie koziorożce, lecimy. Co też dla Was? Energię niosą na ten tydzień. Tworzenie. Tworzenie siebie, siła, sięganie po marzenia. Słuchajcie, piękna energia. No energia jak na razie to powiem tak super. Pracy postąpienie, bo tworzyłem coś, zadowolenie. No i tu zagwozdka. No dobra. Lecimy, moi drodzy. Lecimy. Mamy tak, drogie koziorożce, czyli tak, tworzymy. Coś stworzyliśmy, czekamy na jakiś efekt, tak? Idą, być może idą pierwsze pieniążki, ale mamy jeszcze ogrom, ogrom możliwości. Teraz takie pytanie, czy powinniśmy w to wejść, czy nie powinniśmy w to wejść? Powinniśmy. Moi drodzy, wchodzimy w nowy projekt, ale wchodzimy z uczuciem, z serduszkiem, ale nie słuchamy się nikogo, słuchamy się samych siebie, mamy w tym siłę. W tym tygodniu po prostu jest siła, ruch, działanie, słuchajcie. Jeżeli będą, słuchajcie, oponenci, jeżeli będą ludzie, którzy będą się sprzeciwiali waszym pomysłom, waszym osiągnięciom tego, osób, które będą ogólnie oponentami, tak? Czy będzie to praca, czy będzie to miłość, czy będzie ogólnie na każdej płaszczyźnie życia, w każdej dziedzinie, tak? Waszego życia, słuchajcie, dajecie im odejść. Dosłownie dajecie im odejść. I tutaj bez żadnego żalu, bez żadnego bólu, po prostu sięgacie po to, co swoje, idziecie po to, co swoje, ale z energią czystą, taką fajną, czystą energią sięgacie po swoje, moje drogie marzenia. I powiem tak, jeżeli ktoś jest bardziej uduchowiony, zagłębia się bardziej w arkana ezoteryczne, tak, bo są i takie koziorożce. Jeżeli szukacie nowego pomysłu, znajdujecie ten pomysł i myślę, że idziecie w tym kierunku. I jeżeli komuś się nie podoba, to dosłownie, bo tutaj ewidentnie energie mówią, moje drogie koziorożce, że w tym tygodniu dajecie komuś odejść. I co jest bardzo, ponieważ koziorożce są bardzo chyba takim najbardziej ziemskim znakiem, tak? Ale ogólnie to tak jakby ktoś nie spełniał waszych oczekiwań pod względem, słuchajcie, zawodowo-finansowym, tak bym powiedziała. Ktoś pozbawiał was niejako, tak jakby ograbiał z pieniążka, ograbiał z dobrych emocji, ograbiał z dobrych pomysłów na zasadzie Na zasadzie ja chcę zarobić, tak? Ja chcę zarobić, ja chcę coś stworzyć, ja chcę iść po coś, bo ja daję podłoże, ja daję tutaj, ja chcę ten byt zapewnić, tak, rodzinie, sobie, bo stawiam na siebie, na swój samorozwój, a ktoś mi w tym przeszkadza. Czyli jest osoba, jednostki, może sytuacje, może zdarzenia, może to mogą być przeróżne, słuchajcie, implikacje, ale dajecie temu odejść. Dajecie temu odejść i nie patrzycie na to, czy tracicie pieniążek z tego tytułu. Po prostu była to osoba, rzecz, cokolwiek, ale było to coś, co was blokowało do dalszego rozwoju. O tym jeszcze, moi drodzy, nie wiecie. Jeżeli chodzi o miłość, jesteście gotowi do podróży za miłością. Jeżeli jest to trygon ognia, słuchajcie, no to się będzie, moje drogie koziorożce, działo. Oj, będzie się działo, tutaj będą nóżki fruwały na wszystkie strony. Słuchajcie, poza tym spełnienie marzeń, tak, wiem, wielorakość zdarzeń tak naprawdę, kielich miłości, tutaj do tego jest siła, fajny seks, fajna zabawa, jeżeli chodzi o osoby wolne, a być może i osoby zajęte, tak, ale jeżeli romans, no to romans, słuchajcie, z trygonem ognia zdecydowanie jak najbardziej. Poza tym to tak jakbyście wyjeżdżały, tak, w miłości są wyjazdy albo jest spięcie, zogniskowanie się, ale też jednocześnie tak jakby, jeżeli macie trygon też ziemski ze sobą, czyli panna, tak, może być panna byk i żyjecie z takową osóbką, no to tutaj odwrotnie, słuchajcie, jest poskromienie pieniążka, poskromienie uczuć, bo jest dosłownie rozmowa taka. Słuchaj, kobieto, mężczyzno, ja już zainwestowałem wiele w ten nasz związek, on jest piękny, wspaniały i ja już więcej z siebie nie mogę dać. I jeżeli ci nie pasuje, no to trudno, zmień sobie dosłownie partnera. W taki to sposób może się, słuchajcie, odbywać. W zdrówku super. <clears throat> Moje drogie koziorożce, w zdrówku super, natomiast jeżeli chodzi, moi drodzy, o nóżki, o organy, czyli mogą być nerki, mogą być jajniki, mogą być piersi, może być, nie wiem, nos, mogą być uszy, wszystko, co jest podwójne, tak, może troszeczkę nie zadziałać. No i przede wszystkim może też pokazywać o tym, że najnormalniejszy, słuchajcie, kac, uwaga na kaca, tak, bo jest kielich, stoimy w tym kielichu, są te dwa kielichy, więc uwaga po prostu na imprezy, bo później długo będziemy do siebie, słuchajcie, dochodzili. Dla tych koziorożców, które są w podróży, które będą podróżowały, które wybierają się w podróż, które wracają z podróży, które niejako zmieniają na chwilę, tak, miejsce bytowania, słuchajcie, idzie pieniążek, idzie pieniążek, jest potrzeba odpoczynku, jest potrzeba powrotu, jest potrzeba jazdy do tego miejsca, jest tam siła, jest zregenerowanie się tak naprawdę, jest taka olbrzymia potrzeba tego, a poza tym coś w tej podróży będziecie tworzyć, moje drogie, moi drodzy, będzie tworzenie czegoś z niewielkim nakładem pieniążków, a co przyniesie rodzinie, słuchajcie, spokojne, bardzo fajne pieniążki. Sporo koziorożcy pożegna się, to tak jakbyście nie dostały. Ja muszę tutaj dobrać kartę, bo to mi się strasznie nie podoba. Tutaj to rozstanie, te implikacje finansowe. Dobrze, okej. To tak jakby wiele koziorożcy, słuchajcie, tak zainwestowałem, zadziałałem, zrobiłem podłoże, było rodzinnie, czyli było wszystko ok, wszystko działo się ok, a tu nagle się okazuje, po prostu przychodzi bomba dla niektórych z Was, że ktoś mnie chce oszukać, bo tu nie ma oszustwa, chce oszukać finansowo, chce z tym odjechać, chce z tym odjechać i słuchajcie, stawiałabym, że jest to piątek, bo zawsze mi się księżyc kojarzy z piątkiem, nie wiem czemu, jest piątek i jest to trygon ognia. I powiem Wam, że ewidentnie mi się tu rzuca, że jest tutaj oszustwo, chęć oszustwa ze strony kogoś z trygonu ognia, chce odjechać, chce zapomnieć, jeżeli kochanek, kochanka, tak, no to chce Was oszukać i na pieniążki, i na emocje, i ma być, i to ma się wydarzyć, słuchajcie, w piątek. Nie wiem, czemu tak mi się tutaj pokazuje. Jeżeli praca, słuchajcie, koziorożce, jeżeli chcecie coś stworzyć, to, moi drodzy, musicie troszeczkę wykreować siebie. Tak jest kreowanie siebie. Tak ja jestem, ja się spinam, ja się tworzę, muszę wejść w energię troszeczkę, nie mogę być skostniały od do, tak? Muszę wyjść z energii, muszę być bardziej błyskotliwy, błyskotliwa. Ja bardziej muszę być wyrazista, bardziej wymowna. Słowa płynące od Was muszą być czyste, proste, najprościejsze, jakie tylko mogą. To jest najprostsze mojego typu, <laughs> czyli proste słownictwo docierające do ludu niejako, jak to się mówi, i tworzenie. Z tego będzie pieniążek, z tego nie trzeba będzie dużo wydawać, a zyskujecie bardzo dużo, zyskujecie siłę, zyskujecie rozgłos, zyskujecie ogrom dalszych możliwości, moje drogie koziorożce. Jeżeli chodzi jeszcze, ja bym się tutaj pokusiła, słuchajcie, o zdrówko, to jeżeli panie, które chcą zainwestować w tej chwili w swoją urodę typu medycyna estetyczna, uwaga, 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 uwaga kobietki, ponieważ to, że dajecie dużo pieniążka, nie znaczy, że będziecie z tego tytułu, akurat z tego zabiegu możecie nie być, słuchajcie, za mocno zadowolone. Energię macie, powiem Wam, że macie bardzo spokojne energię, bo to jest tak, mamy tutaj rydwan, to jest takie spięcie, jest ruch, tak, jest działanie, są te wyjazdy, są przyjazdy, są wyjazdy, są odjazdy. Mamy dwójeczkę kielichów, słuchajcie, mamy rycerza, mamy rycerza kielichów, mamy siłę, mamy dziesiątkę kielichów, mamy siódemeczkę, czyli te podłoże, tak zrobione podłoże, mamy też dziesiątkę monet, mamy księżyc. To są ładne energie, ale one są poprzeplatane, słuchajcie, one są tak z czwórką, czyli to jest bezpieczne, tak, niby czwórka jest bezpieczna, ale ta czwórka w tym położeniu odnośnie pracy, odnośnie sytuacji życiowych, podróży, tak, niejako podróży, niejako wchodzenia w nowe znajomości, to jest tak, jakbyście Fajnie, ja to wszystko przeanalizuję, ja to sobie sprawdzę, taką znajomość sobie, jeżeli wolne z koziorożce, ja sobie Ciebie sprawdzę, ja sobie Ciebie z każdej strony zobaczę, ale słuchajcie, ucieknie Wam ten czas dla tej osoby, ucieknie ten czas, bo ta obserwacja i to poskromienie uczuć nie daje żadnego podłoża, nie daje żadnego podłoża, potencjalna osóbka sobie, słuchajcie, od Was odchodzi, ale macie siłę. Przede wszystkim w energii czytania macie siłę, macie dziesiątkę kielichów i tak naprawdę macie księżyc i jesteście mocną energią, ognistą energią, bo kończycie jako król pałek, ale jesteście wtedy ogniści, zwarci, jesteście szybko działający, może nie za bardzo rozsądni, ale szybko działający i tak naprawdę spięci, a przede wszystkim dużo podróży dla koziorożców w tym tygodniu, moi drodzy. Nie jest źle, bo to nie są złe karty, to są bardzo fajne karty, ale energie są, słuchajcie, koziorożce bardzo, bardzo spokojne, wyważone. Troszeczkę psuje tutaj czwóreczkę i tak naprawdę ta ósemka kielichów, czyli tak naprawdę, przepraszam, powiedziałabym, że dla tych, którzy chcą coś pożegnać ze swojego życia, to żegnamy to, pożegnajmy to bez bólu, dosłownie. Jeżeli ktoś ma odejść z waszego życia, niech odejdzie, bo to jest jego decyzja, tak? Dajcie mu tą decyzję podjąć, jeżeli to jesteście wy, no to po prostu nie patrzcie na nic, poskąpcie tych uczuć i odejdźcie. Odejdźcie, bo wiecie, że to będzie akurat dla was najlepszą, tak naprawdę najlepszą opcją. Ale najbardziej boję się tego, że tutaj chodzi o to, że jest ktoś, kto chce ukraść projekt, chce ukraść pieniążki, chce okraść emocje, chce ukraść kogoś z rodziny, tak? Ogólnie ukraść, dosłownie słowo okraść, ograbić, zrobić krzywdę rodzinie i na takie osoby po prostu zwracajcie uwagę, szczególnie jeżeli są tam implikacje, słuchajcie, jakieś finansowe, żeby nie dotknęły niejako najbardziej Was. Tak to widzę, moje drogie koziorożce, na ten tydzień. Sporo wyjazdów. Szykuje się romans, fajny, jeżeli dla wolnych, wolne koziorożce to hulej dusza piekła, nie ma ogrom możliwości. Jest i pieniążek, jest i kielich, jest i siła, do tego jest podłoże. Z takiej znajomości może się stworzyć, słuchajcie, bardzo fajny związek, bo mamy na końcu dziesiątkę kielichów, na końcu rozkładu niejako, więc tylko troszeczkę więcej, słuchajcie, rozwagi, moi drodzy. Tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego czytania za tydzień. I bierzemy się zawodnika, zawodniczka, zawodniczka. Bierzemy się zawodnika. Za duszyczkę delikatną, inną, delikatną. Wodniczki, zwodniczki. Co dla Was? Jakie energie dla Was w tym tygodniu?
Oj, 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 oj. Dobra, skoro wyskoczyło, to wyskoczyło. Odpłynięcie. Odżycie, walka. Rydwan, podróż. Podróże. Miłość, spotkania. Romanse i spotkania. Moja droga wodniczko, myślę, że mnie słuchasz. Kochaniutka, nie będę wymieniała imienia, ale wielkie szanse na spotkanie w tym tygodniu. I teraz tak, moje drogie wodniki, odpłynięcie. Odpłynięcie od wszystkiego, co was dusi, co was tłamsi, co was tłamsiło, co was nudziło, co po prostu aż niemalże na wymioty zbierało, tak jak to się mówi, ja wchodzę, ja wychodzę, ja dostałem drugą szansę, zaczynam walczyć o siebie, ale walczyć z taką energią, z taką siłą, zarówno w miłości, tak samo w pracy, jeżeli chodzi o związki, o znajomości, ja po prostu walczę, ja idę w świat, ja po prostu ruszam, spinam siebie, ruszam, jadę w podróż, to jest impuls. Słuchajcie, w tym tygodniu, moi drodzy, u was jest impuls, działa impuls za impulsem, działacie, jeżeli te, które mają gdzieś tam związki oboczne, one ruszają. Jest telefon, jest wiadomość, ja ruszam, ja jadę, ja się spotykam, ja potrzebuję tego jak powietrza i spotykacie się i się dzieje, słuchajcie, i się dzieje w miłości, czyli w tych uczuciach dla tych, którzy tak oto walczą, czyli walczą o tego partnera, być może walczą, być może niektóre z Was walczą, słuchajcie, o związek. Moi drodzy, pokazuje mi się siła, pokazuje mi się rycerz monet, czyli to jest taka energia, to już jest energia dojrzała, ja wiem, czego chcę, ja po prostu zastanawiam się tylko, jak podejdzie do tego mój partner, tak? Partner czy życiowy, czy nowy, ale jak on do tego podejdzie, ale zawalczycie. Jest energia walki. Środek tygodnia jest energia walki. Zawalczenie, danie sobie, to będzie impuls, to będzie dosłownie takie pyk i ja po prostu muszę coś zrobić. Jeżeli mam chłopa jakiegoś tam obok, czy mam kobiecinę obok, tak, czy to ja zawalczę, ja zawalczę, ja zadzwonię, a tam z tamtej strony wow, hura, ja się cieszę, ja się cieszę. A dlaczego? Dlatego, że macie kartę, o czym nie wiecie, że macie stratę i macie nowe i nowe doznania, czyli u Was niejako jest to troszkę takie chore. <laughs> Jest to chore, moi drodzy, bo poprzez stratę zawsze macie, zyskujecie na nowo energię, czyli najpierw coś musicie stracić, żeby coś zyskać, coś nowego, nowy seks, nowo podnietę, coś fajnego, słuchajcie, stworzyć. To Was najbardziej jakby kręciło, jakby dawało motor, takie pole działania na zasadzie, że macie manewry, możecie działać tak ogólnie. Mówię tutaj o tych bardziej takich żywiołowych na zasadzie, że coś się dzieje, tak?
Ale zaraz przeczytamy dla wszystkich wodników. Jeżeli chodzi praca, tworzymy siebie, stworzyliśmy coś nowego. My już mamy, my mamy podstawy, my się nie boimy. Widzimy, że musimy troszeczkę powalczyć, ale to my mamy na to jeszcze czas. My walczymy, ale to jest taka walka, to jest taka siła na zasadzie, że ja wiem, że i tak sobie to wywalczę, ja i tak sobie to ugruntuję, bo tu mam siłę, ja sobie powalczę, ale ja wiem, że dostanę, ja wiem, że dostanę, tego mi nie zabraknie. Tak, mam nowy pomysł, idę z nowym pomysłem, puszczam go w świat, jadę w świat, on sobie idzie w świat, spinam siebie, tak, jest energia tutaj, to jest otulone miłością, to jest otulone moimi dobrymi emocjami i ja to puszczam, słuchajcie, w świat, tworzę siebie, mam z tego tytułu pieniążki, tak? No i oczywiście jest gwiazda, mimo że ona jest przy zdrowiu, pokazuje nam się przy zdrówku, to ona jest, ona jest i ona niweluje. Jeżeli będziecie się kłócić, a możecie się kłócić, bo piątka kijów mówi też o kłótni, tak, o awanturkach, to tak naprawdę spinacie się, nawet nie wiem, czasami nie będziecie, słuchajcie, nie będziecie tymi prowokującymi tę całą energię tej kłótni, tej awanturki, ale wy się poprzez to budzicie, otwieracie. To jest tylko jedna, jedyna karta, która mówi o tym, że trzeba powalczyć, a ta trójeczka mieczy, o to, o czym nie wiecie, to, że stracicie, to was nie obleci. Będzie to olbrzymia strata tak naprawdę. Nie wiem, czy będzie emocjonalna, czy będzie finansowa, to będzie olbrzymia strata, ale to was w ogóle nie obleci. To nie tak jakby nie zadziałało na was na zasadzie, nie zagroziłoby waszemu bytowi, waszemu jestestwu tak naprawdę, bo jest ta gwiazda i jest, słuchajcie, jest as pałek. Jeżeli dla związków, że coś tracimy, tak, albo widzimy, że tracimy, no to oplatamy to nowymi energiami. To jest wszystko tak pięknie oplecione, to się splata. Jesteśmy bratnimi duszami, nie ma możliwości, żebyśmy nie byli ze sobą, czyli tracimy się, no to lecimy po tą miłość z powrotem, lecimy po tego partnera, podaj na chwilkę, złapać go, przytulić, pokochać, jak to się mówi. Dobra, na chwilkę to na chwilkę, ale jesteśmy, tak, jesteśmy i nadal energia jest, słuchajcie, podtrzymana. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, w tym tygodniu, moje drogie wodniki, mamy gwiazdeczkę. Tak, gwiazdeczka mówi o tym, że poradzicie sobie, stworzycie się na nowo, jeżeli macie choroby, z którymi się naprawdę borykacie od lat, to tak jakby była przypływ lepszej energii, tak? Przypływ lepszej energii jest, dostajemy od góry oddech. Dostajemy od góry oddech, możemy tworzyć się na nowo, znajdą się na to pieniążki, znajdzie się na to czas, a poza tym tworzymy się na nowo. Dla tych, które ciężko chorowały, które niemalże były na tamtym świecie, dostają drugą szansę od losu, odpływają od całego zła swojego życia. Słuchajcie, to jest przewartościowanie totalne, moi drogi wodniki, w tym tygodniu swojego życia. W miłości siła, w pracy siła, w pracy pieniążek, jest tworzenie, jest takie kreowanie samego siebie, kreowanie nowej miłości, nowego ja, nowej pracy, nowego projektu, tak samego siebie niejako.
To tak jakbyście traciły stare, tak? Ale to was nie boli, bo wy idziecie już w nowe. To wy jako jeden z niewielu znaków potraficie przejść z od do ja nieskończoność, tak? Nieskończoność, już tam dalej, my nie wiemy, co nas dalej czeka, ale jesteście jednym z niewielu znaków, które naprawdę to potrafią i które pięknie, płynnie potrafią do tego przejść, potrafią zrozumieć całą tak naprawdę transformację nas jako nas, nie wiem, czy w każdym, czy w jakimś wieku, tak, czy ogólnie to, co się zaczyna dziać, tak, czy są czasy, które temu sprzyjają, że to my musimy się zreorganizować, my się musimy przewartościować. Ogólnie jesteście no, pięknym znakiem, bo bardzo ładnie, a tutaj jeszcze wasze karty, super, uważam, że są przepiękne. Powiem tak, przyświeca wam gwiazda, posłuchajcie wodniki, uważam, że ten tydzień dla was jest spełnieniem marzeń, bo mamy tak, mamy gwiazdę na północy. Gwiazda na północy mówi o tym, że to są stare marzenia, stare plany, wdrożenie czegoś, wywalenie czegoś, tak? Odsunięcie się od tego, co boli, odsunięcie się od walki, chociaż czasem będzie to podjęcie walki i tak naprawdę, jeżeli będą straty, bo mogą przyjść straty, to macie tego pełną świadomość, ale wy się dzięki temu tak naprawdę otwieracie, dostajecie drugą szansę, walczycie o siebie, spinacie się. Bardzo dużo podróży, podróży dla miłości, moi drodzy, podróży dla miłości, podróży siłą, podróży takich bardzo odpowiedzialnych, takich bardzo mądrych podróży, bo to nie są takie, ja wiem, że to jest impuls, to jest chwila, ale u was się nie dzieje nic bez przemyślenia niejako w życiu. No i oczywiście artystyczne dusze, bo tutaj widzę artystyczne dusze, czyli wpadnięcie na nowy pomysł, tak, na wyjeździe, być może na wyjeździe, bo to jest odpłynięcie, wpadnięcie, spełnienie marzeń, coś nowego, coś przyszło do głowy, coś się będzie działo, coś fajnego, coś wyjdzie, bo to jest ta dwójeczka kielichów, może być coś bardzo fajny, emocjonalny, słuchajcie, pomysł. Tak to moi widzę, moi drodzy, moje drogie wodniki, nie widzę nic złego, piękne energie macie, no kurde, gwiazda, siła, as buław, słuchajcie, szóstka monet i trójka monet i w samym środku, w centrum, znaczy po bokach piątki mieczy, słuchaj, tutaj piątki kijów, słuchajcie, odrodzenie i rydwan. O czymż tu w ogóle mówić, no. Trzeba brać życie w swoje ręce, bo powiem szczerze, że nawet jak ma być strata, to ta strata was nie obleci, bo od razu wejdziecie w nowe. Jeżeli w miłości, to szukacie sobie nowego partnera. Jeżeli w pracy dajecie odejść staremu. Ogólnie stare emocje odsuwacie, mimo że bolesne odsuwacie ze swojego życia. Gwiazdeczka wam świeci. Piękne czytanie, moje drogie strzelcy. O Boże, no dobrze, wodniki, przepraszam. Przepiękne czytanie. Już mi się kićka, bo przedostatni znak to mi się kićka, ale super energię ja. Tylko, no, może nie pozazdrościć, ale życzyć wam, słuchajcie, żeby każdy tydzień, moje drogie wodniki, takie energie wam przynosił. No cóż, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego czytania. Buziaczki, pachaj.